No było ciężko czasami, ale było fajnie też, śmiesznie.
3 lata szybko minęły, ale myślę, że pozytywnie bardzo, na plus.
To były bardzo szalone 4 lata.
Bardzo mi się podobało przez te 4 lata, jestem zadowolony.
Jestem szczęśliwy, że ukończyliśmy szkołę, ale będę na pewno dobrze wspominał.
Mieliśmy najlepszą klasę, najlepszego wychowawcę, pana Chraplaka.
Było trochę ciężko, trzeba było się oczywiście trochę uczyć, ale było też bardzo sympatycznie. Fajni nauczyciele, klasę mieliśmy super.
Tyle wspomnień, tyle ludzi, których tu poznałyśmy, miła atmosfera, mili nauczyciele.
Jestem zadowolony ze szkoły, z tego jak nas przygotowała i do matury, i do egzaminu zawodowego.
Będę ją wspominać z uśmiechem na twarzy.
Egzaminami, czy duży stres?
W ogóle.
<laughs> Jeszcze nie, ale na pewno w końcu przyjdzie ten stres.
Na luzie podchodzimy.
Oj, straszny.
Leciutko się zda, co tam? Co to takiego trudnego?
Jeśli chodzi o stres, no to raczej matematyka jest takim największym problemem.
Ja się podchodzę z tego na luzie, nie robię z tego dużego problemu.
Stres jest zawsze. Przed maturą większy, przed egzaminem zawodowym trochę mniejszy.
Dopiero się zacznie. <laughs> Wszystko jeszcze, no jeszcze całe 10 dni w sumie.
Boję się jak nie wiem co, <laughs> ale jestem pewna, że będzie wszystko w porządku.
Który moment szkoły najlepiej wspominacie?
Chyba rozpoczęcie i zakończenie.
Oj, chyba studniówkę.
Zakończenie roku szkolnego.
Myślę, że pierwszy rok.
Jak na zawody jeździłem.
Myślę, że te spotkania koncertowe, które były organizowane dla tych osób niepełnosprawnych i potrzebujących.
Chyba WF-y. Strasznie lubię nasze WF-y, jestem w klasie sportowej.
Ja na pewno bym wybrał jeszcze raz tą szkołę.
Jeżeli mógłbym, to zmieniłbym kierunek jedynie na informatykę, jeżeli by było.
Lubię sport. Właśnie dlatego wybrałem tą szkołę i mam nadzieję, że w tym roku uda się otworzyć kolejny oddział.
Z pewnością wybrałabym technikum.
No pewnie, że zielona. To w ogóle bez gadania żadnego na pewno.
Na pewno to ta sama klasa.
Myślę, że tak. Dużo fajnych rzeczy się wydarzyło. Wiele rzeczy się nauczyłam.
Pewnie, że tak. To jest bardzo fajna szkoła, bardzo swobodnie się tutaj wszyscy czujemy.
Ponownie, jakbym miał jeszcze raz wybierać, myślę, że tak. Plany na przyszłość? Zdać maturę, egzamin zawodowy i dostać się na studia.
Ja się wybieram do wojska.
Myślimy o studiach, ale czy to zależy też od matury, czy zdam.
Na pewno jakieś studia, no a później jeszcze praca.
Rehabilitacja, masaż. Chciałabym się tym zająć.
Studia, praca, a jak na razie to wolne i przygotowania do matury.
Make me feel better, you make me feel better, you make me feel better. Put me back together. I don't wanna feel like this tomorrow.
Czy będziecie tęsknić za szkołą i nas odwiedzać?
Myślę, że tak. Tylko żebym nie musiała jej odwiedzać ze względu na poprawki, tylko z sentymentu.
No, oczywiście, że będziemy tęsknić za szkołą, za ludźmi.
Postaram się, chociaż nie mieszkam blisko, ale będę chciała na pewno.
Szkoda, że to tak szybko zleciało.
Put me back together. Never surrender. Make me feel better. You make me feel better. Stay with me here now and never surrender.